Cześć, cześć. Gramy, sorry, że mnie tak długo w ogóle nie było. I grałem w Brawla też, grałem w tą rankingowy, ale nagram dla was film. Taki, nie wiem, jakby dwunasty. Przepraszam, że mnie nie było. Ale jakby nie wiem, jakby to powiedzieć. Po prostu to miało być serii, ale zacznie się już. Będę pilnować tego. No dobra, to gramy. Nokaucik, Darylek biorę. Bo mi zabrali Edgarka. Mojego kochanego. Sorry za lagi, jak będzie. Jak będą. No, trochę są. Trochę internetu dzisiaj nie mam też. Ja już wiem, co zrobię, jak ten Edgar na mnie poleci. Dlaczego oni na mnie się kampią? No. Nie no, jeszcze tak. Kurde, no kurde, no bele. Brawo, Miko. Dobra, jest dobrze na razie. Kurde, jakie lagi. Tej, bo mi net nie działa. Aż tak nie działo się. Dobra, już jest lepiej. Ja bym podjechał tą Penny. A tam jest też kolega jeszcze. Nie. Nie, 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 nie. Się boję tego Edgara, dobra jest. Edgar jest mocny akurat. Tylko Miko go może rozwalić chyba. O nie, ma hiperzlatowanie Edgar, ale Miko też. Nie, uciekaj, uciekaj. Odrodź sobie H P. Skocz na mnie, nie na tego Miko. Edgarku, weź skocz na mnie. Zero ma Edgar. Dobra. Jest na razie mega dobrze. Mega, mega, mega. Nie, nie jest jakoś mega dobrze. Mój pies szczeka, sorry. No i przegrana to. Przegrana. Może jak mnie wywaliła do strefy. Lecimy. Edgar, nie wjeżdżaj tak o. Teraz no, ty się masz, wiesz, bać jakby. Żeby oni wiedzieli, że ty się boisz. Będą w ciebie wjeżdżali. Czego w tego Miko wjeżdżacie wszyscy? Przecież na mnie moglibyście wtedy. No to przegraliśmy chyba. W ogóle jeszcze nie wiedziałem, ile się traci za przegraną. Z Srebro trzy.
Trzeba to sprawdzić, bo na pewno dużo. dwadzieścia jeden, wow. Wcześniej tylko minus dziesięć było. Nagrywa się, nagrywa się, tak, nagrywa się. Zadyma, no to muszę Edgarka pierwszy. Edgar, dobra. Max na zadymę. Jest, daj na Max, Max na zadymę. Bardzo będzie ciężko. Ej, dobra, ale takie łatwe postacie nam się trafiły. Tu on ma tego skina nowego. Musiał wydropić szybko. Kurna, ten pies mi tak szczeka, że ja nie wiem. Co go boli, kurde. Myślę, że ja mam... Że ja myślę, że ja będę tak mu robił, kurde. Tę wiedzę, dobra? Ten gra jest chyba jako jedyny ogarnięty. Typu i nam gola strzelam zaraz. Dobra. Dobra, Maksik, wjeżdżaj tam. Tylko żeby ci się udało, kurde. Maksik, tak się tego nie robi, patrz. Każę ci, jak to robi profesjonalista. Ty laga. Dlaczego ja mam takie lagi? Ja te połowę kola przejść. Do bramki tylko mogę zrobić. Dobra, teraz wyjdź tam. Dobra, sam gasik. Strzelona brameczka. Teraz wjeżdżamy na hiperładowanie tam. Szybko. I gol. Cristiano Ronaldo jestem. Coś na zadymie łatwo poszło dosyć. Może zagramy sobie jedną rundę starcia solo. W ogóle rankeda naj, naj, wypadło mi dwa razy pięćset błyskotek z epika, skinek. Jeszcze mityka dostałem. Udało mi się. Ale mityk to tak... Tego właśnie skina za perla mi się udało. O kurde, jakie lagi. Nie wiem, że ja gram w ogóle. Nie wiem. Czekajcie. Mm. W ogóle polecam. Bardzo fajna gierka. Domino Dreams. Uspokaja. Można z nią pograć sobie na przerwie. Bardzo polecam. Można sobie pograć. <clears throat> Zagrajmy jednak ten ranked. <coughs> Sorry, bo jestem chory trochę i może mnie słabo być słychać. Nagroda. Ciężko, ciężko. Edgar, myślę, że sobie poradzę. Cordelius jest git. Tak sobie. Boję się, że będę mieć jakiś spoczuchów i nawet takim teamem mam. A, bo to jest taka. Dobra, to wygraliśmy. Jeszcze tu są jakieś Dynamite. No i kit tak troszeczkę. Jak na kogoś wleci. Jak na mnie wleci, to nie jest jakiś mocny, także nie ma żadnego. Dobra, na razie wygrywają. Cordelius, nie giń. Dobra, muszę jakoś tam przejść nawet na tych lagach. Aha, bo ten kit tam jest, dobra, ja już nie widziałem tego nawet. Jak ja bym tam gdzieś leciał na nich, to był dobry pomysł. Aha, jakby mi się ta tarcza dała użyć, to wtedy by był dobry, no. Klikam w nią godzinę i się nie da. Jakie lagi. Ja nie wiem, kiedy ten Darryl do mnie wjechał. Lat. Let's go. Boże, ciężko. Ten kit co ucieka. Tak wie, że zdechnie. No, dlaczego nie widzę nic? Ja nic nie widzę nawet. Na Hypertua dwa nic nie mogę zrobić. W tych lagach się nie da grać. A, bo tutaj na Mike Kit się wzięli. Czego jeszcze? Będzie mnie ten Dynamike napierdzielał. No, tego nie wiedziałem, że nie będzie mnie. Nie, no akurat idealnie. Co jest? Co tak mało mamy? Nie, przegramy to. Przegramy to. Weźcie jej zabicie. Bo ja mam lagi i się boję. Tam się boję tam wjechać, bo to inaczej p, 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 przegramy. Dobra, żyjemy, żyjemy, żyjemy. Dobra, jest ciężko. Brawo. Uciekamy, uciekamy. Uciekaj, uciekaj, Marian. Dobra, jest. Ledwo co. osiemnaście, osiemnaście do siedemnastu. Musimy dzisiaj wbić złoto jeden na rankedach mi. Napad. Nienawidzę napadu, bo nie mam tutaj Lary na dziesiątej mocy, to nie stać mnie. Dobra, ale mam już Larę. Dobra, to wezmę. Wiem, że nie biorę kita, bo mógł być, być dobry, ale na niszczenie sejfu średni, średni. Kiedyś próbowałem i było źle. O, ja cię kręcę, ciężko, ciężko jest teraz.
Spike. Mocny. To w ogóle chyba był Spike, co nie? Się wydawało. No, był Spike. Zadałem dziesięć procent. Po prostu mega dużo. Mega, mega. Właśnie zginie Edgar. Bo ja jestem, wiecie, taki słabiutki. Bo ja kurde nic nie mogę zrobić tak naprawdę. Bo oni mnie mają na hita. No może nie na hita, no ale... Jak na tych lagach to ja ledwo strzelam. Wjeżdżam zaraz im tak do tego sejfu i koniec. Patyczka wolą. No. Nie wytrzymam zaraz. Na tych lagach się nie da grać. Kurde, ruszyć się ledwo co mogę. O kurwa, Edgar ma hiperdoładowanie, no to przegraliśmy już. dwadzieścia procent ma już na save, no super. Super. No chyba że nasz Edgar jakoś by miał hiperdoładowanie i byśmy we trójkę tam wjechali, to może byśmy wygrali. Może, nie powiedziałem, że na pewno. Lećcie tego obijać ten safe, bo zaraz nie wytrzymam. No i przegraliśmy. Jak my to byśmy wygrali, to ja nie wiem. Jakiś cud się zdarzył. No ale się nie zdarzy, bo przegramy teraz. No, mówiłem, że teraz. A trudno, trudno. Raz się przegrywa, raz się wygrywa, a raz się przegrywa. Dobra, knockout. Ja muszę być mojego Edgarka. To najlepszy Edgar. Nie no, jakiś Brock i Grom. Ja cię kręcę. Jeszcze na dziewiątej mocy. Już na jedenastej to git. Ale na dziewiątej to nie wiem, ciężko będzie. Dobra, zobaczymy. Jaki oni będą mieć team? Nie, nienawidzę B i Chestera. Wy zabijecie B i Chestera, ja zabijam B. Dogadani, dogadani. Nie wiem, dlaczego ja mam Chestera akurat. Czekaj, Nikodem. Ja nie wiem, czy ten Chester tu już idzie, czy nie. Muszę się uspokoić. Chester mi nic nie zrobi. Musimy tak powiedzieć sobie w myśli. Ty, co on stoi? Przecież ten Chester go zaraz zabije. Nie, on się nie rusza. Nie wiedziałem.
No bambiki, ruszajcie się coś, ja mam lagi. Się nie da tak grać. Chłop we mnie rzuca, no super. Sam lepszy nie jest, kurde. On Chestera, nawet kurde mu zadać pięćdziesiąt H P nie umie. Ja mam lagi i się nie da grać nawet. Nie mogę postawić tego, wiecie czego, tego, znaczy nie postawić. Wziąć tej walonej tarczy nie mogę nawet. Co ja mam tu robić, kurde, jak ja nic nie mogę. Brawo! Jak on to wygra, to ja go pierwszy raz chyba... Brawo! Pierwszy raz w życiu cię pochwalę. Chociażby coś pięć sekund raz zrobiłeś. Ale bym wjechał na tego Chestera i bym go rozwalił chętnie. Bo na bi nie mogę, bo ono zaraz kurde mi tym, wiecie czym, ohydnym czymś. Jest! Let's go! Let's go! Let's go, let's go. O kurde, teraz bi. Dobra, ja bym tu wjechał, ja bym to zrobił inaczej. Właśnie, brawo Grom. Let's go. Let's go. Ciężko było, ale się udało. Patrz, ja muszę mieć złoto jeden na tym odcinku otworzymy mitycznego Star Dropusa, usa, usa, usa. Bo jak ktoś ma już wasz, z was, z was tego złoto trzy na rankedach, czy nie? Bo ja nie wiem, bo ciężko jest bić chyba złoto trzy na rankedach i to dopiero jest jeden dzień. Piperka. Jeszcze na tą mapę Piperka. U, Shelly Sigma. No to Shelly Sigma nam nie rozwali. I tych wszystkich nas też. Że Shelly Sigma, że Shelly Sigma ma nowego skina. Boże, więc jaki bot. Czy on nawet kurde ledwo co coś zrobił. Nie no, jestem sam super. Też nic nie mogę robić, bo to no nie mogę postawić tej tarczy. Kurde. Nie wytrzymam zaraz. Będziemy wyzywać, kurde, słaby jestem zaraz. A to po prostu przez te lagi, bo się nie da grać na tych lagach.
Gdybym miał dobry team, to by było jeszcze git, ale jak mam słaby team, to nie jest git. Dead. Dobra, teraz ten Edgar. Tak, let's go, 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 let's go. Mam hiperdoładowanie i skok. To jest najważniejsza runda, skupcie się. Zabijcie tą Shelly Sigmę, to będę w niebie. Zero! Dawajcie. Teraz, a nie, bo ten Edgar przeżył, nawet nie wiedziałem. To przegraliśmy. Nie chce mi się żyć, kurna. Trudno, trudno. Proszę, musimy teraz wygrać jeszcze dwie rundy. Dwie rundy musimy wygrać. To jest najważniejsze teraz. Boże, dlaczego mi dają tych na dziewiątym i dziesiątym? Na jedenastym powinni być oni. O kurde. <clears throat> Leonardo ciężki. Piperka tak samo. Edgar najcięższy. Nie no, Leon będzie chyba też ciężki. Taki wiecie, bardzo. Nie mówię, że na pewno, ale... O, to już wiemy, że na pewno. Ma dziesiątą około moc na pewno. <clears throat> Gdzie? No dawaj tego Leona! Nie idź na tego Piperkę. Piperkę nie idź, tylko na Leona, rozumiesz? Ale by tam wjechał teraz. Brawo! Brawo! Dobra, dobra. Aha, super. Teraz mi wyskoczył, jak ja już wskoczyłem tak naprawdę. No i dobra. To była łatwa runda. Ale teraz już nie wiadomo. Jak znów by było tak fajnie, to by było git. Ale w to wątpię. O, już tu jest Leon. Jakim cudem on tu już był? Że to wszedłem. On już tutaj siedzi. Jedź na tego Leona zaraz. Brawo! Nie, papuś, papuś, papuś dechu. Problem, problem, problemations. Dobra, i teraz where is Edgar nam został? Piperko, where is Edgar? Where is Edgar? Rozumiesz? Tam jest, siedzi o tam. Zaatakował nas, kurno. Śmieć pospolity. Nie, on ma zero H P. Ucieka. O kurde. To jakiś bot. To będę trzymał, dopóki on nie wyjdzie. Wychodź, wychodź, wychodź.
Co jest? Ty, ciężko było, ciężko było. Dosyć. Co? Jak pięćdziesiąt pięć? Zawsze sto dostawałem. Ty, jak to się stało? Przecież ty już się tak mało dostaje? Naprawdę? Eee, ten sam to słabo. To tego nigdy nie wbiję. No nie wiem, czy jednak będzie ten mityk na tym odcinku. Ale mam nadzieję. Mam nadzieję, że tylko raz może tak się stało. Że coś się stało, jakaś awaria była. No kurde, jakiś Krzyś nie odpowiada. Nagrodę mi dajcie. Dlaczego zadymę? Ja chcieć nagrodę. W nagrodzie mi jest zawsze najłatwiej. I dlaczego znów tego ośmiobita dajecie? Ośmiobit. Przecież ośmiobit jest słaby. Piperka jest słaba na zadymę, to po co wzięło? W sumie na daleko. To ma sens. Ale na blisko już nie ma sensu. Kurde, no dostaję. Ciężko, ciężko, ciężko. Brawo, brawo, daj mi to. Pociku, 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 pociku. Okej, mamy to. Let's go, let's go, let's go. Let's go. Gdyby tutaj Leona nie było i bym mógł... Prawie! Ja! Jakby go tam, jakby on tam nie stał. To już ich nie było. Tośmy już to wygrali dawno. O, zrobi to. Nie! No i będę minus pięćdziesiąt tracił znów. Nie wiem, zagram jeszcze dwa mecze, jak się nie uda, to, to trudno. No dlaczego mi tutaj skacze? Już był pokonany Big Crane. Ten browser jest popsuty już jakiś. Nagle się zamienia w pięćdziesiąt pięć, a nie sto dziesięć. Super po prostu. Wjeżdżaj tam. Wjeżdżaj tego fek. Jak w nas nie wyjdzie. No i łatwo. Strzelaj gola. Co ty robisz, kurde? Jeszcze by się odrodzili i by było niefajnie. Nie no, oni mają hiperdoładowanie, ten Leon ma, ja się go boję wtedy. Jakby tam daleko rzucili, to, to ja bym wleciał w hiperdoładowaniu i... To, to, to. Już nie ma. Wyrzucili, ale tak się nie dzieje. Bo oczywiście to są menele. Nic innego.
Super po prostu. Super. No jeszcze zdech, Boże się tutaj przegraliśmy. Dupa, dupa, dupa. Dobra, ile? Trudno. Minus dwadzieścia. Gdybym teraz wygrał i bym dostał pięćdziesiąt pięć, to nie wbijam tego, bo się nie chce już. Znajdź siebie chociażby gracze, po prostu to nic nie wbije. Boże, zadyma. No nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię. Nienawidzę cię, ty nubie. Boże święty, jaki bot. On nawet kurde jedenastej mocy nie może tam mieć. Nawet hipertatowania nie ma. My sobie nie poradzimy. To jakiś mordy jeszcze w dodatku, który pędzi jak rakieta. I dostaje kurde, nie wiem, szału. Boże, już zdech, Edgar. Boże, jaki... Ja ci kręcę, no nienawidzę tego. No, tylko strony. To powinieneś na nich lecieć, a nie kurde piłkę trzymać. Boże święty, gorszego Edgara w życiu nie widziałem, naprawdę. Jeszcze chyba nie widziałem nawet na pierwszej randce, jakby Edgar był, to już by lepszy by był. Nie, Bibi, dlaczego ulta nie użyłaś? Przecież miałaś, jest, lagi. Nie, ja wychodzę, nie chcę z takimi botami grać. Co jest? To już dwadzieścia trzy minuty trwa. No dobra, to nara. W następnym odcinku bijemy to.